Patrycja Utko była młodą dziewczyną o rudych włosach, która mieszkała w Białymstoku. Była zaledwie 16-letnią nastolatką, ale już od najmłodszych lat musiała zmagać się z trudnościami życia. Była prostytutką, co było jednym z najstarszych zawodów na świecie. Jej alfonsem był Shadow, Tymoteusz Mazurek, znany z tego, że jego ulubionym przysmakiem był smalec. Nie był to jednak zwykły człowiek, był brutalnym szefem miejscowej grupy przestępczej, który wyzyskiwał Patrycję i inne dziewczyny, wykorzystując ich do swoich niecnych celów. Patrycja czuła się bezsilna i zagubiona, ale nie miała innego wyjścia, musiała znosić okrutne warunki, w których pracowała, bo nie miała żadnej innej możliwości zarobku. Jej marzenia o lepszym życiu wydawały się być tylko wyjątkowo odległe i nierealne. Pewnego dnia, gdy Patrycja była na ulicy, spotkała swoją dawną przyjaciółkę z dzieciństwa, która od lat mieszkała za granicą i wróciła na wakacje do Polski. Dziewczyna była zszokowana widząc, w jakim stanie jest Patrycja, i postanowiła jej pomóc. Zaoferowała jej możliwość wyjazdu za granicę, do kraju, gdzie będzie mogła zacząć nowe życie, z dala od Shadowa i jego ludzi. Patrycja nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała, była to dla niej jedyna szansa na wolność. Z pomocą przyjaciółki udało jej się uciec z Białegostoku i rozpocząć nowe, lepsze życie za granicą. Patrycja była szczęśliwa, że mogła rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu. Dzięki przyjaciółce, która pomogła jej uciec z Białegostoku, mogła zacząć żyć na własnych warunkach i nie być już zależna od Shadowa i jego ludzi. Rozpoczęła nowe życie w kraju, gdzie mogła w końcu czuć się bezpieczna i swobodna. Znalazła pracę, zaczęła się uczyć i zdobywać nowe umiejętności, które pozwoliły jej na lepsze jutro. Jej marzenia o lepszym życiu wreszcie się spełniły, a wszystko to dzięki pomocy przyjaciółki i jej determinacji, by zmienić swoją sytuację na lepsze. Patrycja wiedziała, że nigdy nie będzie mogła zapomnieć o swojej przeszłości, ale była szczęśliwa, że mogła zacząć nowe życie i cieszyć się wolnością. Patrycja była przerażona, gdy dowiedziała się, że Shadow i Mycha ją odnaleźli. Była zrozpaczona, bo wiedziała, że nie ma już ucieczki przed ich okrutną władzą. Nie mogła uwierzyć, że Shadow i Mycha są w stanie ją znaleźć, nawet po tym, jak uciekła z Białegostoku i zaczęła nowe życie za granicą. Nie miała pojęcia, jak im się to udało, ale wiedziała, że teraz będzie musiała stawić im czoła. Patrycja była gotowa na walkę o swoją wolność. Wiedziała, że nie może pozwolić, by Shadow i Mycha znów ją złapali i zmusili do życia w strachu i niewoli. Postanowiła stawić im czoła i walczyć o swoje szczęście. Z pomocą przyjaciółki, która wciąż trzymała z nią kontakt, Patrycja zorganizowała plan ucieczki. Wiedziała, że musi działać szybko i sprytnie, by Shadow i Mycha nie mogli jej złapać. Dzięki swojej determinacji i uporowi, Patrycja udało się uciec przed Shadowem i Mychą.
Znów rozpoczęła nowe życie w innym miejscu, gdzie mogła czuć się bezpieczna i wolna. Teraz Patrycja wiedziała, że nigdy nie może zapomnieć o swojej przeszłości, ale jest szczęśliwa, że ma szansę na lepsze jutro. Wiedziała, że musi dalej walczyć o swoją wolność i nie dać się Shadowowi i Mychzie. Ale była pewna, że dzięki swojej determinacji i uporowi, będzie mogła żyć tak, jak tego pragnie. Patrycja była zszokowana, gdy dowiedziała się, że Shadow wstawił filmik z nim siedzącym na słoiku do internetu. Filmik ten szybko stał się sensacją w internecie i zyskał nazwę One Man One Jar. Patrycja była przerażona, gdy zobaczyła, jak Shadow cierpi z powodu uszkodzenia odbytu, do jakiego doszło podczas tego eksperymentu. Wiedziała, że Shadow jest okrutnym człowiekiem, ale nigdy by nie pomyślała, że posunie się do takiego czynu w poszukiwaniu jej. Nie mogła uwierzyć, że Shadow był w stanie zrobić coś takiego, by ją odnaleźć. Była zrozpaczona, bo wiedziała, że musi ukrywać się jeszcze bardziej, by nie dać się złapać Shadowowi. Ale Patrycja była silną dziewczyną i nie poddawała się. Wiedziała, że musi dalej walczyć o swoją wolność i nie dać się Shadowowi. Z pomocą przyjaciółki i innych ludzi, którzy jej pomagali, Patrycja znalazła nowe schronienie i kontynuowała swoje życie w nowym miejscu. Mimo wszystko, Patrycja nigdy nie zapomniała o swojej przeszłości i o Shadowu. Wiedziała, że musi być ostrożna i uważać na siebie, by nie dać się złapać. Ale była pewna, że dzięki swojej determinacji i uporowi, będzie mogła żyć wolna i szczęśliwa. Patrycja była przerażona, gdy dowiedziała się, że jej ucieczka się nie powiodła. Shadow i Mycha znaleźli ją i zmusili do powrotu do Białegostoku, gdzie ponownie musiała żyć w strachu i niewoli. Jej przyjaciółka Yuzu również nie uciekła i została złapana przez Shadowa i Mychę. Obie dziewczyny zostały ukarane za swoje poczynania i stały się bohaterkami drastycznego filmu Two Girls One Cup, który krążył po internecie. Patrycja i Yuzu były zrozpaczone i przerażone swoją sytuacją. Nie mogły uwierzyć, że ich ucieczka nie powiodła się i że musiały ponownie znosić okrutne warunki, w jakich pracowały. Ale Patrycja nie poddawała się. Była silną dziewczyną i nie dawała się złamać. Wiedziała, że musi dalej walczyć o swoją wolność i nie dać się Shadowowi. Z pomocą przyjaciółki Yuzu i innych ludzi, którzy jej pomagali, Patrycja znalazła sposób, by uciec z Białegostoku i zacząć nowe życie z dala od Shadowa i jego ludzi. Dzięki swojej determinacji i uporowi, Patrycja udało się osiągnąć wolność i rozpocząć nowe, lepsze życie. Wiedziała, że nigdy nie zapomni o swojej przeszłości, ale była szczęśliwa, że mogła zacząć nowe życie i cieszyć się wolnością. Patrycja była zrozpaczona, gdy dowiedziała się, że Yuzu nie żyje. Jej przyjaciółka, która była z nią przez cały czas ucieczki, nie dożyła wolności i została zabita przez Shadowa i jego ludzi. Patrycja płakała nad losem swojej przyjaciółki i była zrozpaczona, że nie mogła jej pomóc.
Wiedziała, że musi znaleźć sposób, by uciec od Shadowa i jego ludzi, ale była też pewna, że nigdy nie zapomni o Yuzu i jej ofierze. Z pomocą przyjaciół i ludzi, którzy jej pomagali, Patrycja udało się uciec z Białegostoku i rozpocząć nowe, lepsze życie. Wiedziała, że nigdy nie zapomni o Yuzu, ale była szczęśliwa, że mogła zacząć nowe życie i cieszyć się wolnością. Patrycja zawsze będzie pamiętać o swojej przyjaciółce Yuzu i o tym, że Shadow również będzie pamiętać o Smalcu.